No kurde.
Spokojnie.
Nie kichaj tutaj.
Stój spokojnie.
To będzie jak ukucie komara, tak? I to już?
To jeszcze nie koniec. Kurwa, gdzie to jest? Ej, no gdzie? Wymieniło mi się za Coca-Colę. Czekaj.
<laughs> Za Coca-Colę mu się wymienił.
Nie, nie, zgubiłem.
Dobra, ja mam coś dla ciebie tutaj. Masz. Tundrę mi daj za to.
Najwyżej Colta. Dostał, ale nie zdechł.
Ładnie. Nie jest... O, coś widzę. No, widzę typa.
No i mnie zabił.
Kuźwa! Zabił cię? Kurde. No i ja też jestem w potrzasku. W dupie.
No dużo, dużo dostał, dostał.
No Kamil za dużo H P też nie ma.
O nie, dobra, po mnie. Zacięła mi się szpara. Y, para. Do kibla się chowam.
Szpara mu się zacięła.
Do kibla się chowam. Do kibla się chowam.
Szpara mu się zacięła.
Schowałem się w kiblu. <laughs> Nie no, bo ten... Y... Schowałem się w kiblu. To jest już praktycznie po mnie.
Mówisz, że szpara w kiblu ci się zacięła.
<laughs>
<laughs>
Inaczej, inaczej nie pójdzie.
Dobra. <laughs> Ale mi dał. Kuźwa, nie mogę wstać z kibla, bo bym widział przez kibel.
Niczym nie stał z kibla, jakby mi się szpara zacięła.
O, dostałem, przez kibel dostałem.
Przez szparę! Przez szparę! Odcięła, nie?
Znowu dostaję przez kibel normalnie. Zaraz będzie po mnie.
Słuchaj, no, bo zaraz ci strzelę, kurde, z P jeden pistola i tego nie przeżyjesz.
Gdzie ten Kacper? Niczym duch Kacper. To co, biegniemy do niego, nie?
No chyba tak. No już trzy kilometry. Tu jest skrzynka, kurwa.
Klucza... Ja mam klucze jeszcze do Miltierki.
Czego, kurwa?
Miltierki. Diski will open.
Aha, a że, że, a możesz, kurwa, tak nie kaleczyć.
No nie, no, no tak jest napisane. Weapon caches spread out over the whole map in military outpost.
Strzelę ci łeb, kaleczenie tego nie ty.
Military outpost.
Oddasz mi ten klucz.
Cały.
Ja.
Oddam ci ten klucz, tak. Ciekawe za co zginąłem przez niego. Prawie.
Całe twoje wyposażenie należy do mnie.
<laughs> Ale śmieszne.
Jesteś jak ten wielbłąd na pustyni. A ja szejk.
Ty on...
O nie.
Ty on... Y, do stand-upu by się nadało.
Tam dywany na tobie są moje.
Czy handlujesz dywanami?
No na wielbłądzie.
<laughs> No tak.
Ten wielbłąd tam przed tobą biegnie, widzę.
Tak.
Tylko dużo pali. Tyle je.
<laughs>
Szapali.
Tyle trzeba w niego <laughs> inwestować.
Ale się zwraca.
No nie wiem, czy się zwróciło.
Nie wiem, czy go do rzeźni nie da.
<laughs>
<laughs> Chyba więcej będziesz z tego miał, jakby go utrzymywać przy życiu.
No, przynajmniej się najem.
No właśnie, przynajmniej coś.
No wypadł.
Co? Nawet nie można przy ognisku się og... <laughs> Co? No gościu, daj spokój.
Ja już wszystko upiekłem.
No jak, leży tu jeszcze przecież.
To dla ciebie, ja nie będę w jednym pokoju przebywał.
Czekaj, bo mam tego więcej. I obrany wróć teraz tutaj.
Wow, kurde!
No.
Już nie mamy po co iść do Tisu.
Wziął i zdechnął bek.
Myślałem, że to złudzenie optyczne.
U, jeszcze cię tam dobijają.
<laughs> No to teraz możemy iść tylko na riffy, no ale tu kurwa też nie mamy przecież ekwipunku. No. Panie, wypierdalaj pan. Masz tu trzy naboje i spierdala.
Powoli wyciągnij auga.
<laughs>
Połóż na ziemię.
Nie wiem, o czym mówisz.
Później weźmiesz tą linę
<laughs> Unki.
i, i się zwiąże.
Dzięki.
<laughs> Chyba cię pojebało.
Zaczniesz liczyć do stu powoli. Ja wezmę auga i wybiegnę.
<laughs> Kurwa, do ilu? To ile ty czasu potrzebujesz do tego?
<laughs> Do stu. No w życiu do stu nie policzyłem.
No właśnie, kurwa, człowieku, ja cię po trzydziestu gubię.
<laughs>
Ty lutowałeś.
Tak.
No ja zabiłem dwunastu, a ty sześć.
No to ci coś nie wychodzi, bo to się nie, nie sumuje do osiemnastu.
A ile to jest dwanaście i sześć, przepraszam bardzo? No jak nie?
No.
Dobra, ja Z W.
<laughs> Aż go zabiło. <laughs>
To się da tym, e, piłką do metalu.
Piłą. W wyborze była taka.
Co się z nią stało?
No nie wiem, pewnie tam leży.
Kasper, chodź tu, zobacz środek.
No.
Ci ludzie są pojebani? No a później się dziwi, dlaczego kurwa ten, czego laguje serwer.
Gdzieś ty tam była.
Do środka, no co.
A tu.
O, ale lunety są, to można sobie jakąś wziąć. O, atak, aha, no może sobie na auto zaczekam.
Hi man. Hi, hi, friendly. Friendly, sorry, sorry for...
Hello, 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 hello.
Hello?
It's okay, it's okay. Do you have a friend here?
Kurwa, ten już tam z kimś.
Uh, no, no, I am alone.
You're alone, okay.
O nie, Kasper, znalazłem coś fajnego.
Uh, have you been in the police station?
Uh, yes, yes, now yes.
Super.
O, plandek.
Okay, okay. Uh, how are you, man?
Ja mam rzut.
Good, good, I am going to find some uh, food.
I'm going to San Marino. Yes, yes, I don't, man. Sorry, English bad is.
Okay, okay, okay. Uh, do you need something?
No, no, thanks, man, thanks.
Thanks, I don't.
That's enough that you didn't kill me.
And do you think uh, you have something what I want?
Jak tam kurwa wejść?
Uh, I have uh, nothing that you want. M- maybe my... Because I am a girl now.
Ja pierdolę, co on tam kurwa gada?
<laughs>
Jak tam Kasper do góry wejść?
<laughs> So, I don't know. <laughs>
Okay, okay, <laughs> never mind.
Okay,
<laughs>
No to nie musieliśmy zrobić koło jakoś.
so, so bye. <laughs> Bye, man.
Okay, bye. Have a nice day, man. Bye.
You too, bye. Ja się zajmę resztą tutaj.
Dobra, ja nie wiem, czy wy będziecie, a ja za godzinę wracam.
Dobra.
Dobra, to nara.
Na razie. Zostaliśmy sa w środku. Tu. O, nie żyjesz, widzę.
Wiem, podpalałem sztuczne ognie.
Ja. To oni mają nokto, nie?
<laughs> Na zewnątrz. No mają.
No.
To trzeba być downem, żeby zabijać kogoś, kto podpala.
I zginąłem też. Ja piernie. A uciekałem już.
No ale full gear. Ale to trzeba, żeby zabijać kogoś, kto podpala sztuczne ognie, że wiesz, nowy rok i szczęście, nie? Nie niemożliwe.
Jak ktoś wstanie i będę miał czysty strzał, to go jebnę. Są pod twoimi drzwiami?
Aha.
Tak?
Tak, no.
A no, słyszę. Kurwa, jak ja bym miał granatę, to bym ich zabił. Biegają tu, to jest jakby, jak, gdzie ja jestem od tej, od tej strony.
Mhm.
Kurwa, jakiś gun. Ja mam budzik, dawaj odpalę budzik i tu przybiegnę. tysiąc I Q. Jakbym chociaż naboje miał, kurwa, to nie. Nic tu nie ma. Pusty magazynek do głowy. Tam z tyłu są. Tam biegają, tam to.
Mhm. Oboje?
Znaczy nie, no jednego widziałem. Teraz z przodu jest typ. No, z przodu przebiegam. No nie wiem, ja spierdalam stąd po co ja naboi, no.
Leży jeden?
Zabiłeś jednego?
Tak, no.
A gdzie wbiegł ci?
Tak, no. Zabity jeden.
A gdzie jest drugi?
Biega koło mnie.
Czekaj, ja spróbuję tutaj zlutować jeszcze jedno na pewno, może to coś będzie. Oj, co tam się dzieje?
Leży?
Zabiłeś dwóch?
Tak, dwóch, no. Ale ten jeszcze żyje.
To dobi. Albo przesłuchujemy go.
<laughs> S K S-a.
Co ty za gana miałeś?
Już nie żyje, bo niestety się obudził.
O, jak chciałem go... Srasz.
Nie, bo mi luneta się zepsuła. Czekaj, już montuję drugą.
Jak kurwa luneta ci się zepsuła.
Bo mi upadła broń. O, dobra, mam drugą. Uch, ta jest lepsza.
No to strzelaj do niej. Tam jest.
Dobra, a o kurde.
Zginąłem. No naraz. Haha! Kto by się spodziewał?
Dobra, ja spróbuję tutaj patrzeć na ciebie.
O, no kto by się spodziewał? Ja kurwa typa cztery razy strzelę. Ej chuj, on znałem biega nawet jakby go w ogóle nie trafił. Ja dostałem raz w pancerzu i kurwa zginąłem. Ja dość, że miałem altyna, to jeszcze miałem pancerz. I chuj, tak naraz. Ale ta gra jest kurwa upośledzona. Dobra, idę nara.
O, na razie. Dobra, ja nie będę podejmował walki. <laughs> Loguję się. <laughs>
A te skrzynki tylko na tych namiotach, tak? Czy nie?
Nie.
A gdzie jeszcze?
W szopach też.
Ale jakich szopach?
No, w każdych.
W barakach w sensie?
W szopach.
W jakich kurwa szopach?
Tam przed namiotami są takie szopy.
Aha.
Nie wiem.
A w bunkrach? Bunkrów nie ma, też się zajebiście. Szybka do hełmu szopowego.
Ja osłaniam.
Ty z tym twoim osłanianiem. Kasper, tutaj masz montaż do kałacha, jak chcesz. Bez celownika, więc wszystko możesz założyć.
Taka sucz tutaj jest.
Kasper, możesz mi powiedzieć, czemu ten nubek cały czas strzela? Na głośno.
Bo on chce, żeby nas zabili.
No chyba. Ale jak ktoś przyjdzie, to pierwszego zabije jego.
Ja je... <clears throat> jedzenie kolekcjonuję.
Ci mogę dać, bo mam pełno.
No ja już też. O, N V G strapy.
Rapon.
<laughs> Noktowizja, ale w dildo.
Bunkier zamknięty, Kacper.
A, a nie, to był zestaw do kolonoskopii. W każdym razie widać w nocy.
Uuu, tutaj się coś działo.